Aplikacja R C P Master cztery posiada moduł Sprawdź kompletność danych, który umożliwia wyszukiwanie różnych rodzajów niezgodności. Wyszukane mogą być między innymi braki rejestracji rozpoczęcia czy zakończenia czasu pracy, spóźnienia, wyjścia wcześniejsze, przekroczenia czasu przebywania, niewypracowanie normy dnia, zdarzenia lub absencje oczekujące na akceptację. Po wyborze zakresu czasu i określeniu pracowników wybieramy rodzaj wyszukiwanej niezgodności. Elementy wyświetlane są zawsze w formacie linków, które umożliwiają przejście do historii pracy pracownika, u którego występuje niezgodność. W przypadku braku rejestracji zdarzenia rozpoczęcia lub zakończenia czasu pracy, dane zdarzenie oczywiście może być uzupełnione ręcznie.